Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w bardzo ważnym filmie, albowiem ponieważ jest to film podsumowujący wielki, ogromny projekt, jakim był kolekcjownik. Zaczynając od tego, co to jest kolekcjownik. Otóż kolekcjownik, który powstawał na kanale za sprawą Paulinki, bo Paulinka wymyśliła w ogóle projekt pod tytułem Kolekcjownik. Rzuciła pomysł kiedyś dawno temu, <laughs> pod koniec 23 roku w takim razie, że a co by było, gdybyśmy zrobiły z całego roku, ze wszystkich nowych kolekcji Craft O'Clocka album. No i słuchajcie, nie trzeba było dużo mówić. Paulinka rzuciła pomysł, myśmy się wzięły do roboty. No i w ten sposób powstał Czokapik. <laughs> I w ten sposób powstał kolekcjownik. Słuchajcie, przez cały rok ze wszystkich nowych kolekcji, które wychodziły z Craft O'Clocka, powstawała jedna strona albumu. Album nazywa się Kolekcjownik, no bo wiadomo, jest zrobiony z kolekcji. Każda strona miała swojego oddzielnego live'a i Wam oczywiście na dole podlinkuję playlistę z kolekcjownikiem. Tam wiecie, no co chciałam powiedzieć raz w miesiącu, no ale to dużo częściej, bo tam, znaczy dużo częściej, no trochę częściej. Jak zaczęłyśmy chyba w lutym albo w marcu, tak skończyłyśmy, no w tym miesiącu, chyba w sierpniu kończyłyśmy teraz kolekcjownik, bo nie mogłam się zebrać do zrobienia okładki. Wiecie, już miałam wszystkie karty, wszystko miałam gotowe, ale nie mogłam się zebrać do okładki, albowiem ponieważ wyszło ogromne toto, <laughs> w sensie album ten wyszedł naprawdę przeogromny, no bo tych kolekcji, jak się okazało, wyszło chyba, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem razy dwa, 16. 16 kolekcji. Mamy 8 kart w albumie, więc album jest naprawdę przeogromny. Każda strona jest z innej kolekcji. Jedne są bardziej ozdobione, inne są mniej ozdobione. Album waży, słuchajcie, prawie 2 kilo. Z tego co pamiętam, bo go ważyłyśmy na ostatnim live, jak robiłam okładkę, więc jest bardzo ciężki, bardzo duży. I jest to projekt, który ode mnie dostanie Renia Ludwińska, czyli właścicielka marki Craft O'Clock, bo tak jak mówię, z Craft O'Clocka album powstawał. Więc taki był plan, że album ten powstanie z kolekcji właśnie Craft O'Clockowych i Renia go ode mnie dostanie. Jak wy to oglądacie, to Renia już go dostała, bo w weekend byłam w Tykocinie. Renia tam na początku wpadała jeszcze na live'y te kolekcjownikowe, później już nie, żeby mieć właśnie niespodziankę. Dlatego też ten film publikuję dopiero po pobycie w Tykocinie, żeby Reni nie psuć niespodzianki. No ale tak, Renia album dostała. Mam nadzieję, że się ucieszyła. <laughs> W każdym razie ja się cieszę, że go skończyłam, nie ukrywam, bo jest to wielka rzecz.
No, więc tak, moje drogie, tak wygląda kolekcjownik. Kolekcjownik, tak jak mówię, ma 8 kart. 8 kart jest no, ogromny. Słuchajcie, grzbiet tego kolekcjownika ma, z tego co pamiętam, chyba 14 cm. Tak, 14 cm ma. Tak, grzbiet ma, słuchajcie, 14 cm. To jest w ogóle największy grzbiet, jaki ja w życiu zrobiłam. I on się tutaj, no, trochę ugina. Jest zrobiony na Hidden Hinge'u z plusem, żeby te strony jako tako tam się, wiecie, kładły. Chociaż no, przy tych gabarytach to już nawet przy Hidden Hinge'u z plusem jest problem. I nawet prawie idealnie równo udało mi się wkleić te karty. Jak widzicie, niektóre karty są bardziej rozbudowane, niektóre są mniej rozbudowane. Jak zobaczycie, początkowe karty są dużo bardziej rozbudowane niż końcowe karty. No bo wiecie, ta inwencja i ten zapał do roboty też, no, z biegiem miesięcy, nie ukrywajmy, trochę słabł. <laughs> Więc te końcowe karty są takie już dużo spokojniejsze, tam się, wiecie, dużo mniej dzieje. Ale też widać bardzo po tym albumie, jak ja się zmieniałam, jak moje podejście do albumowania się zmieniało. Wiecie, tutaj jakaś tam klapkoza, cuda na kiju, wiecie, ozdoby, coś tam. A później miałam takie, przecież tu nie trzeba tak dużo, nie? W sensie są dużo spokojniejsze niektóre te strony. Niektóre są takie bardziejsze, drugie są mniej bardziejsze, że tak powiem. Ale to zobaczycie, zaraz wszystko zobaczycie. W każdym razie tak. No jak widzicie, grzbiet jest przeogromny, jest obity w płótno. W płótno to jest takie płótno różowiutkie, bo bardzo... O, to już Wam pokażę okładkę. Na okładce mamy, zaraz Wam o płótnie, do płótna jeszcze raz zaraz dojdziemy. Mamy tutaj shakera. Shaker jest z sklepiku Gosi. Shaker ze sklepiku Gosi to jest taki duży kwadrat. Jest tutaj tekturka na shakerze wyembosowana pudrami WoW, też oczywiście ze sklepiku Gosi. Jak sobie wejdziecie na tego live'a z zrobienia okładki, to tam będziecie miały wszystkie szczegóły, których konkretnych pudrów tutaj użyłam. Ja chciałam, żeby ta okładka było widać, że jest ode mnie, w sensie, żeby było widać, że ten kolekcjownik jest mój. Były oczywiście pomysły, żeby tutaj na okładce dać elementy ze wszystkich kolekcji, żeby jakoś tam wymieszać te wszystkie kolekcje na okładce. Jest to oczywiście jakiś pomysł. Ja miałam na przykład taki pomysł, żeby zrobić taki patchworkowy z paseczków, jakąś taką stronę, ale wiecie, na przestrzeni roku ja tych ścinków z tego albumu, ja nawet powiem Wam szczerze, że nie mam pojęcia, gdzie są te resztki różnych kolekcji. One gdzieś pewnie są, ale ja ten album robiłam no prawie 1,5 roku i szczerze mówiąc nie miałam jednego pudełka, do którego miałabym odkładać jakieś ścinki i to był błąd na pewno, bo wtedy bym jakąś tam może stronę patchworkową gdzieś zrobiła. Teraz jakbym miała zacząć szukać tych kolekcji i wiecie, odgrzebywać jakieś pojedyncze ścinki, to bym po prostu, no nie, nie. <laughs> Więc nie ma patchworka. A na okładce stwierdziłam, że chcę, żeby on był obity, żeby jakby wygląd tego albumu był taki mój, że Renia na niego spojrzy i powie, a, to od Tosi. I od razu będzie wiedziała, że od Tosi. Wiecie, w środku nic do siebie nie pasuje, no bo to jest 16 różnych kolekcji, tam nie ma prawa nic do siebie pasować. Nawet jak widzicie, papiery bazowe, na których powstały karty są, no każdy z innej parafii. Są białe, są kremowe, są czarne.
Tutaj jest taka delikatnie kremowa, więc tak naprawdę mamy tutaj wszelkie możliwe jakieś kolory kart bazowych, papierów bazowych. Więc no tutaj nic do siebie nie pasuje, okładka też nie pasuje do środka, bo ani jedna kolekcja w sumie w tym 24 roku nie była taką kolekcją, no poza dziecięcymi, nie? Takimi pastelowo, takimi wiecie, takimi moimi, nie? W sensie nie było ani jednej takiej kolekcji słodko-pierdzącej. O, to jest dobre określenie. Nie było ani jednej kolekcji takiej słodko-pierdzącej, poza dziecięcymi oczywiście, bo rok wcześniej było Jednorożce, a w tym roku była ta It's My Party, jeżeli mnie pamięć nie myli, ta taka, wiecie, urodzinowa, też taka właśnie pastelowa, więc akurat w tym roku, w którym robiłam kolekcjownik, nie było właśnie ani jednej takiej kolekcji słodko-pierdzącej, więc chociaż słodko-pierdzące jest na okładce, żeby nie było, nie? Generalnie w Shakerze, jak widzicie, dzieje się dużo różnych, przeróżnych rzeczy, w sensie są tu wszystkie kolory tęcze i kwiatki są oczywiście autorstwa Kasi Kuśnierkiewicz. To są kwiatki materiałowe i one są właśnie do tej kolekcji, teoretycznie dedykowane do tej kolekcji właśnie It's My Party, jeżeli mnie pamięć nie myli. Więc piękne kwiatki mamy tutaj od właśnie Kasi. No i wszystko jest zamknięte na gnieciuchy. Gnieciuchy oczywiście pewnie z Foamiranu, no bo skądżeż by mogły być indziej? O nie, tylko jak zrobię tu supeł, to będzie przypał. Dobra, wchodzimy do środka, moje drogie, i spróbujmy to obejrzeć. No, nie będzie to łatwe, od razu mówię, bo to jest naprawdę duży album. Jeżeli chodzi o tutaj strony wewnętrzne, to ostatecznie wymędrkowałam, że po prostu arkusz tutaj na stronę wewnętrzną będzie taki jak kolekcja, która jest tutaj. Więc tutaj mamy pierwszą kolekcję, no i widzicie, przypał straszny, bo powinnam sobie zapamiętać, jak się nazywają te kolekcje. Ale nic, będzie się wyświetlało. <laughs> Dołożę sobie roboty przy montażu, ale będą się nazwy kolekcji wyświetlały gdzieś tutaj na obrazku. Więc pierwsza kolekcja to była kolekcja tulipanowa. Nie, w ogóle nie ma szans, żebym pamiętała nazwę. Ja nie Paulinka, Paulinka by pamiętała, ja nie pamiętam. Więc to jest nasza pierwsza strona. I ona jest bardzo wypaśna. Jak szanowny próbował ją rozkminić, to jej nie rozkminił. Bo on tak, wiecie, podnosił, podnosił, nic tu się nie dzieje, nie? A ona jest taka przekombinowana na maksa. Trzeba tutaj wyjąć matę. I wtedy otwieram, bo tutaj jest belly band, i wtedy nam się otwiera cała ta karta. No i zobaczcie, tutaj jeszcze nam się otwiera klapeczka. Tu mamy kieszeń foliową, bo tu jest foliowa kieszeń. Tu mamy w ogóle kopertkę, tu mamy tagi dwa zrobione. To były jeszcze momenty, kiedy robiłam takie rzeczy. Tutaj mamy wyciągnięty wzór ozdobiony. No i tutaj mamy jeszcze kieszonkę z książeczką chyba i tagusiem. Więc to jest chyba, ja nie wiem, czy to jest ostatnia karta, na której są tego typu tagi i tak dalej. Dalej już ich nie będzie, z tego co pamiętam. To nam się tutaj zamyka.
To nam się tutaj zamyka. No i mamy pierwszą kartę. Pierwsza karta z kolekcji, pierwszą stronę. Pierwsza strona z kolekcji tulipanowej. Dalej mamy Hey Dude. Tą kolekcję pamiętam, w sensie pamiętam nazwę i ona jest bardzo prosta, też oczywiście na czarnym, tutaj widzę, że trochę krzywo, no ale cóż. Ona jest bardzo prosta, no bo to jest męska, bez żadnych ozdobników, bez żadnych tam, wiecie, śmerów, bajerów. Tutaj nam się otwiera po prostu klapka do góry. Idziemy w bok. Jezu, nie mieszczę się. <laughs> Tu mamy klapkę do góry, klapkę na bok i tutaj mamy jeszcze kieszonkę. Klapka na bok, klapka do góry. I tutaj mamy jeszcze na środku klapki te i klapki we w te i tutaj mamy dużego belly banda. Tak to wygląda. Także jak widzicie, możecie sobie tutaj popodglądać jakieś różne rozwiązania. No tutaj jest każda strona z innej parafii. Dalej mamy kolekcję ślubną. To jest moja ulubiona kolekcja roku tego z Craft O'Clocka. A Day to Remember. I to jest kolekcja ślubna. Przepiękna, cudowna, wspaniała kolekcja. Ona się tutaj, klapeczka nam się do góry otwiera. Tu jak widzicie mamy jeszcze na złoto podbicie zrobione, więc tu nam się otwiera do góry. To nam się otwiera do góry. Tu mamy klapkę, a tutaj mamy przepiękny wodospad z zaokrąglonymi stronami. No po prostu coś wspaniałego. Przepiękna jest ta kolekcja. No ja jestem wielką, wielką fanką tej kolekcji. Moja stanowczo ulubiona kolekcja tamtego roku. Dalej mamy dwie kolekcje dziecięce. Boy Toy <laughs> i Curl Girl. Kurczę, one takie śmieszne nazwy miały. W każdym razie są to strony bliźniacze, jak widzicie. I są dokładnie identyczne. A tutaj mamy otwieranie do boczku naszej klapeczki. Tutaj nam się otwiera jeszcze duża klapka. O, tu mamy metryczkę z kolekcji, a tutaj mamy jeszcze, tutaj jest kieszeń oczywiście duża. To nam się otwiera do góry i tu mamy jeszcze taką małą kieszonkę. Także kieszonkoza na pełnej, a kolekcja jest przepiękna. Te dzieciaczkowe kolekcje z właśnie tego roku były naprawdę cud, miód i orzeszki. A tutaj nam się otwiera na prawo oczywiście. I tutaj otwieramy i też mamy metryczkę. I na kieszeni mamy klapkę. I tutaj mamy też kieszonkę i tutaj mamy też kieszonkę. Nawet papiery są też tak dobrane, żeby było w miarę bliźniaczo. Następna kolekcja to jest kolekcja kulinarna, kuchenna. To jest Kasi Kędzierskiej kolekcja. I tutaj mamy po prostu, otwierają nam się klapeczki. Tutaj mamy dużego belly banda. To nam się otwiera. I tutaj mamy jedną kieszeń, drugą kieszeń, klapkę, klapkę i kieszeń boczną, pionową. O, tutaj nam się otwiera. Można sobie tutaj przepisów różnych, przeróżnych nawkładać.
Następna strona to kolekcja fuksjowa, jak ją tutaj sobie zawsze nazywałyśmy. I mamy wiązanie na sznureczki, no bo wiadomo, musi być w albumie. <laughs> I tutaj mamy po prostu dwie klapki i kieszonkę taką skośną, taka, znaczy skośna, no ona jest skośna z dwóch stron, nie? Taka symetryczna, chciałam powiedzieć, że asymetryczna, ale ona nie jest asymetryczna, jest właśnie symetryczna. Więc bardzo prosta strona, ale właśnie chciałam tutaj są dudle na przykład. Pewnie widzicie, że na tych matach tutaj są, na klapeczkach są porobione cienkopisem takie dudle, są wykorzystane jakieś ścinki. Chciałam pokazać, że właśnie można też troszeczkę inaczej podejść do tych mat. Plus są wykorzystane tutaj stempelki foto. Nie pamiętam skąd <laughs> stempelki. Nie pamiętam od kogo to, gdzie je kupowałam. Więc nie powiem Wam, bo tych stempelków foto to mam sporo i prawdę mówiąc nie pamiętam, który jest skąd. No, więc to sobie zamykamy i idziemy dalej. Następna strona to jest ta kolekcja żółta. Kolekcja żółta i to jest strona taka trochę mix mediowa. Tu się bawiłyśmy mix mediowo, jest mnóstwo elementów powycinanych, jak widzicie, dlatego też kalka tutaj wjechała, żeby tam się nic nie haczyło. Mamy papier na dole ozdobiony, tutaj jest pasta przez maskę przeciągnięta, jest zalane taką farbą jeszcze przeze mnie, trochę wosku z tego co widzę też się znalazło i wszystko jest pokryte werniksem. Tutaj jakaś koronka jeszcze widzę, że jest. No i bardzo, bardzo dużo elementów. To jest taka strona, wiecie, layoutowa. Tutaj po prostu można włożyć, wkleić zdjęcie i oczywiście wchodzi wszystko tutaj pod te elementy. Tak to jest zrobione, żeby dało się to włożyć pod spód, nie? Więc taka strona layoutowa, stwierdziłam, że też musi się w albumie znaleźć, bo chodziło o to, żeby to były różne rozwiązania, nie? Żeby to nie były wszystkie strony po prostu takie jak wszędzie, tylko żeby każda z tych stron była po prostu inna. No dlatego też niektóre są prostsze, inne są bardziej skomplikowane. Dalej mamy kolekcję jesienną i tutaj mamy trzymadełka ze zrobionymi nitami. I one są fajne, bo są plastikowe, są z folii. Mega fajnie to wygląda, bo to wygląda, jakby ta kokardka tutaj tak lewitowała w powietrzu. <laughs> I tutaj mamy po prostu wodospad pionowy, ale wodospad pionowy jest o tyle fajny, że tutaj jest jeszcze złotą folią przejechane na tych łączeniach. I tu jest wodospad pionowy z góry, a tu jest wodospad pionowy z dołu, więc tak, żeby było różnorodnie. Ja takiego zastosowania jeszcze nie robiłam, w sensie chyba nigdy nie robiłam tak, żeby było od góry i od dołu, więc dla mnie też zawsze coś nowego. I to sobie oczywiście tutaj wiążemy.
Więc taką tutaj mamy stronę. Następna strona to jest kolekcja taka Vintage Romance chyba się nazywała, jakoś tak. I to jest ta z tymi ptaszkami, ona jest taka różowata. Tutaj sobie zrobiłam podbitkę z takiego brokatu, ale nie wiem, czy to będzie widać u Was, chyba nie bardzo. Tu mamy klapeczkę, trzymadełko, tutaj mamy kieszeń, z tego co widzę, z oknem, a tutaj mamy fajne rozwiązanie, bo mamy takie, widzicie, klapeczki po prostu z tej strony. Piękna jest ta kolekcja, tak, to jest bardzo ładna kolekcja, bardzo mi się ona podoba. Jest taka bardzo vintage'owa, ale prześliczna, prześliczna. I tutaj mamy trzymadełko w postaci właśnie elementu do wycięcia takiego dużego. Dalej mamy jedną z, chyba drugą moją ulubioną kolekcję tamtego roku. To jest ta kolekcja zimowa, bo ona miała przepiękne kwiaty, mi się te kwiaty wybitnie podobały. I tutaj na okładce, na tym froncie mamy taki po prostu layoucik tutaj ze srebrnym podbiciem. Tutaj moja fascynacja z srebrnymi tymi, jak to się nazywa? Nuvo, Glitter Nuvo. Tutaj te elemenciki, one były prześliczne po prostu, tutaj się nic nie otwiera, ale idziemy dalej i tutaj jest, macie za dużo papierów, to można zrobić taką kartę. <laughs> Tutaj mamy mnóstwo miejsca na zdjęcia, bo nam się otwiera prawo, lewo, prawo, lewo i tutaj. I to nie ma żadnych ozdobników, chodzi o to, żeby to wypełnić zdjęciami i między zdjęciami na przykład sobie jeszcze tam coś, wiecie, jakieś pamiątki powdziubiać, tego typu rzeczy. To jest tak trochę w amerykańskim stylu, jak się tam patrzy gdzieś właśnie po amerykańskich tych albumach, to oni tak mają, tylko sobie zwykle jeszcze wyklejają matami, nie? Że robią tutaj białe maty po prostu, żeby móc coś tam sobie powrzucać. Więc chodziło mi o to, żeby każda z tych stron pokazywała jakieś takie zupełnie inne rozwiązania i wydaje mi się, że się nawet udało. Wydaje mi się, że się nawet udało. Tu mi się coś haczy. Jedyna strona, w której coś się haczy, ale no nie poradzimy, nie poradzimy. Tu mamy kolekcję świąteczną. Kolekcja świąteczna i tutaj będzie ołtarzyk, z tego co pamiętam. Tak, jest ołtarzyk, samochodzik się nam otwiera, także mamy pop-up. Żeby nie było, że nie ma żadnego pop-upu w albumie, jest jeden pop-up. Tu nam się otwiera do góry, mamy klapeczkę. Tu mamy jedna klapka w lewo, druga klapka w prawo. No i tutaj mamy kieszeń, można sobie coś tam, wiecie, powkładać. Także mamy kolekcję zimową. I tu jest Vintage Heaven, tutaj tę nazwę pamiętam, Vintage Heaven. I tutaj jest fajne rozwiązanie, bo jest klapka foliowa. I tu mamy zdjątko, miejsce na zdjęcie. Też oczywiście mam nadzieję, że działa, że można sobie wszystko tutaj pod spód wkiełbasić. Widzę, że działa. Tak, działa. Dobra. Czyli da się pod spód wkiełbasić jakieś zdjątko. Tutaj jest oczywiście też miejsce na zdjęcie pod spodem. I tutaj mamy dużą kieszeń, a tutaj jest po prostu harmonijka też na zdjęcia.
Też można sobie coś tutaj powkładać. Też bardzo prosta strona, ale taka wydaje mi się fajna, ciekawa też. Tu mamy wielkiego, grubaśnego bellybanda. To jest całość, to jest bellyband, więc tutaj pod spodem można sobie włożyć, nie wiem, jakiś folder, jakąś książeczkę, jakieś zdjęcia duże, no co tam się chce. To nam się otwiera do góry, to taką teczuszkę trochę przypomina. To nam się otwiera do góry, tu nam się otwiera do dołu, jak widzicie. O, tutaj mamy też oklejone. I tutaj mamy dwie klapeczki na boki. O tyle fajne, że właśnie niecodzienne, bo na bardzo dużym bellybandzie. To się też jakoś często bardzo nie zdarza. I tu mamy stronę, którą wkleiłam odwrotnie, bo ostatnią stroną, którą robiłyśmy w kolekcjowniku, była właśnie ta kolekcja, Nighttime Chill. A ja wkleiłam odwrotnie, więc no trudno. Więc nam się ta karta otwiera w drugą stronę i tutaj mamy kieszeń. To nam się otwiera. Tutaj mamy kieszeń z takim wyciągniętym wzorem, jak widzicie. Tutaj mamy klapeczkę, która nam się otwiera i tutaj mamy harmonijkę na zdjęcie, którą można sobie wykleić. To zamykamy, to zamykamy i mamy Nighttime Chill gotowy. I na ostatniej stronie, powinno być na przedostatniej, no ale jest na ostatniej, mamy stronę z November Man. Tak się nazywała ta kolekcja, to była ta ostatnia premiera. I tutaj mamy po prostu, w ogóle bardzo mi się podoba ta karta, ta strona, mega fajna. I tutaj jest arkusz też z tej kolekcji właśnie, bo wyszło tak bardzo elegancko, a jednocześnie ciekawy, bo tu jest na przykład zgięte. Tutaj są jakieś przeszycia dorysowane. Tutaj nawet tekturki jakieś były użyte, więc taki fajny layoucik z tego wyszedł. Tu jakieś ścinki, zobaczcie, trójkąciki były wykorzystane i to się otwiera. I tutaj mamy po prostu miejsce na zdjęcie i tutaj mamy jeszcze dwie klapeczki ukryte, na które też można sobie coś wkleić, więc ta strona wyszła naprawdę bardzo fajnie, bardzo ją, bardzo ją lubię. No i tutaj oczywiście mamy stronę z tej samej kolekcji właśnie November Man. I tak się, moje drogie, prezentuje cały kolekcjownik. Cały kolekcjownik, który powstawał no jakoś od wczesnej wiosny, od pierwszej premiery 2024 roku Craft O'Clocka, aż do ostatniej premiery 2024 roku. Ja go kończyłam jakoś, ostatnie karty chyba powstawały też na początku wiosny, koło marca, kwietnia, tak mi się wydaje. Na bazę robiłam już wakacje teraz w sierpniu i teraz projekt został zamknięty. Projekt udało się zrobić. Myślę, że już więcej się nie podejmę tak dużego projektu, bo powiem Wam szczerze, że to było bardzo, bardzo trudne doświadczenie, w sensie takie, wiecie, czasochłonne, nie? No bo to jest jednak, wymaga takiej samodyscypliny, żeby jednak skończyć taki duży projekt. Zresztą co Wam będę mówić, ilu z Was udało się dokończyć roczny, całoroczny jakiś projekt, taki, wiecie, swój projekt, nie? Nie to, że w pracy, tylko tak swój jakiś taki wyzwaniowy. Mi szczerze mówiąc chyba pierwszy raz i to też tylko dlatego, że robiłam to na live'ach i no głupio by było tego nie zrobić, nie? Zresztą obiecałam Reni, że jej dam ten album, no to trzeba było dokończyć, nie?
Ale ja też mam problem z dokończaniem tego typu rzeczy i wydaje mi się, że to jest rzeczywiście pierwszy raz, kiedy taki całoroczne wyzwanie udało mi się rzeczywiście zrealizować od początku do końca, więc dumna jestem z siebie bardzo. Kilka osób wiem, że też zaczęło przynajmniej robić kolekcjownik. Możecie napisać w komentarzach, jak tam wasze postępy, czy w ogóle planujecie coś takiego robić, bo było też dużo różnych pomysłów. Bo oczywiście, no nie każdy kupował wszystkie nowe kolekcje Craft O'Clocka. Jest w ogóle osobna grupa na Facebooku kolekcjownikowa, więc jeżeli ktoś ma ochotę dołączyć, to zapraszam. Tam można było wrzucać swoje zdjęcia, ale można też wrzucać oczywiście na Tosiakowo Inspiruje, na naszą grupkę na Facebooku, więc bez krępacji, że tak powiem. W każdym razie były też takie pomysły, żeby zrobić taką kolekcję, w sensie taki album, jak na przykład kupujecie kity warsztatowe. I z kitów warsztatowych, tak jak ostatnio pokazywałam tego naszego maluszka, tam mi zostało trochę arkuszy, jakieś takie resztki i z tych resztek zrobić właśnie stronę w albumie. Robicie następny kit, zostają resztki i następną stronę w albumie. I tak wiecie, taki resztkowy na przykład zrobić. Albo na przykład był pomysł, żeby robić z gratisów ze sklepiku Gosi. Gratisów tych dużo, wiecie, i paseczki, i te takie pół arkusze, no z tego spokojnie można malutki albumik zrobić i sobie na przykład zrobić taki projekt, że tam na przykład, nie wiem, 4 karty, każda właśnie strona z innych gratisów, z innego zamówienia i tak przez rok. Więc jakby można kombinować, można na przykład ze starych kolekcji, macie na pewno sporo w domu starych kolekcji właśnie z jakichś gratisów, z jakichś tam, wiecie, wymianek, których na przykład dawno nie robiłyście, w sensie których dawno nie używałyście tych kolekcji. Warto sobie takie wyzwanie postawić, aczkolwiek ostrzegam, że jest to trudne. Wyzwania roczne są bardzo trudne. Ja w tym roku się już nie podejmowałam żadnego rocznego wyzwania. Może odpocznę i może w przyszłym roku się podejmę. Na razie chciałabym przede wszystkim dokończyć kity warsztatowe, które mam. Znaczy dokończyć, zacząć dokończyć. <laughs> Ale już krok do przodu został zrobiony, pierwszy warsztat dokończyłam, więc jakby jest progres. No, więc tak wygląda kolekcjownik Anno Domini 2024 ze wszystkich kolekcji, które się w tamtym roku 24 w Craft O'Clocku wydarzyły. Mam nadzieję, że Renia będzie sobie co jakiś czas do niego zaglądać i że będzie jej cieszył oko. Mam taką cichutką nadzieję, bo bysio jest duży. <laughs> Ja się bawiłam świetnie. Mimo tego, że to, tak jak mówię, było trudne wyzwanie, to bawiłam się świetnie. Cieszę się bardzo, że udało mi się dopiąć i dokończyć ten projekt. Bardzo Wam dziękuję, że byłyście ze mną na tych wszystkich live'ach. Raz było gorzej, raz było lepiej, ale cieszę się, że byłyście. Bardzo gorąco Was zachęcam do obejrzenia sobie live'ów gdzieś tam, jeżeli nigdy nie oglądałyście ich, albo do powtórki. I tak jak mówię, jeżeli brałyście udział, zaczęłyście, chociaż chcecie wziąć udział, to napiszcie w komentarzu i w ogóle napiszcie w komentarzu, co myślicie o tego typu projektach i jak tam wasze roczne wyzwania, czy kiedykolwiek udało wam się zacząć i skończyć. <laughs> Bardzo jestem ciekawa. Ja was ściskam gorąco, żegnam się z wami i co? Buziaczki. Pa, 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 pa!